Witam serdecznie, z tej strony ponownie Konti. A moment, sprawdzę, czy w ogóle się nagrywa dobrze. Dźwięk, halo, halo. Dobra. Nagrywa się. Witam serdecznie, z tej strony ponownie Konti w pierwszym materiale dotyczącym Ligi Metamorph oraz ogólnie Conquerors of the Atlas, czyli to, co się dzieje w 3.9. Dzisiaj przetestujemy sobie walkę z Metamorfem, tym takim już endgame'owym, że tak powiem, jeżeli chodzi o laboratorium Teina, w którym się obecnie znajdujemy. Tropimy sobie fragmenty z, oczywiście też każdy potrzebuje również 5 części. Pokonując metamorfów na mapach, jeżeli zapełnimy ten pasek do pełna, jeżeli tam, wiecie, zbieramy sobie fragmenty z nich i tak dalej, tej wnętrzności i zapełnimy ten pasek do pełna, to wtedy dostajemy losowy drop, który mamy normalnie w ekwipunku, który możemy sobie schować do stasza i użyć tego tutaj właśnie, żeby się pobawić w laboratorium. No i spróbujemy. Przygotowałem sobie dwa sety, jeden taki słabszy, z słabszymi modyfikatorami, z niższym item levelem powiedzmy. I drugi taki już troszeczkę bardziej hardkorowy, z sensowniejszymi rzeczami. Tu mam na przykład podwójne currency, tu mam kolejne podwójne currency, tu mam potrójne currency. I jeżeli uda mi się w ogóle pokonać tego metamorfa, to jestem ciekaw, jaki będzie drop. Dobra, zacznijmy sobie od tego słabszego. Tutaj mamy oczywiście zapełnienie paska standardowo i statystyki naszego ziomka, który się pojawi, czyli 316% life'a, 31% damage'u i jakieś tam prawie że 20% szansy na dodatkową nagrodę. Więc żeby nie przedłużać, lecimy. Zobaczymy, jak będzie wyglądała walka z tym metamorfem. No, ten jest widać faktycznie słaby. Niski level. Przypominam, to jest również zależne. O, Complete Metamorph Encounters on Coloration Park Map. Ok. Dobra, czyli tutaj było ogólnie słabo i drop był średni na jeża, jeżeli mam być szczery. Ale lecimy dalej. Co by nie tracić czasu, odpalimy sobie drugiego już z tym lepszym dropem i z wyższym teoretycznie levelem. No ale o, trzy paski mi wskoczyły, 20% szansy. Dużo currency w teorii powinno mi tutaj z tego metamorfa wypaść, więc zobaczymy, czy tak też się stanie. Divine Orb. Wypadło całkiem spoko. Prophecy, dwa Simple Sextanty, karta Last Hope. No spoko opcja. No, Divine Orb jestem jak najbardziej za. Czyli ogólnie rzecz biorąc wygląda to spoko. Z tym, że jak już wspomniałem, są to niskopoziomowe wnętrzności. Więc jak widać, te metamorfy były no, bardzo słabe.
Ale drop, powiem szczerze, nie był wcale taki zły. Divine Orb, Prophecy dwie sztuki, jeszcze do tego mieliśmy Last Hope'a kartę.
Far too much baggage.
Tak więc nie ma tragedii. Oj, powiem szczerze, że się zapełniłem z tego wszystkiego. No, dobra. No to to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Taki króciutki wyszedł, z tego co widać, ale chciałem wam po prostu pokazać, jak wygląda ogólnie walka tutaj już z tymi metamorfami w laboratorium. Ten coś tu chce mi powiedzieć. Great Victorious, ok, mogę sobie u niego sprzedać. Tutaj mamy standardowo stash, więc możemy się chować. Ogólnie build zaczyna po troszkę, po troszkę już działać. To oczywiście jest to ten mój startowy Frostblade, który tam wcześniej również został nagrany i omówiony. Już mam pięciolinkowe Belly, Skyva, tarcza jest, 86 level, więc coraz ciekawiej to zaczyna wyglądać. Powiem szczerze, build zaczyna coraz fajniej działać i ogólnie rzecz biorąc progres Atlasu idzie. Mam już trzy fragmenty do Eldera, w sensie dwa takie same i jeden inny, więc jest spoko. Na temat tego, co się dzieje tutaj w Atlasie i ogólnie tych sektorów, nagram wam osobny materiał, bo będę chciał wam przedstawić to mniej więcej tak troszeczkę bardziej szczegółowo, jak to działa. Ja już wiem, jak to działa mniej więcej. Jak widzicie, już tutaj mam czerwone mapy odblokowane. Do 14 już mi tutaj dochodzi, jeżeli chodzi o poziomy map. Więc jest naprawdę fajnie. 63 mapy mam w Atlasie zrobione, więc w następnym materiale wam omówię, jak działa Atlas, jak działa w ogóle polowanie na tych Conquerorów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mam również, przykładowo zostawiłem sobie przedmioty z influencami. To jest Crusader Influence z sufiksem of the Crusade. I tu mamy Hunter, jeszcze z Huntera of the Hunt. Dobra, to jak już wspomniałem, materiał na kolejny film. Tak więc dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnych materiałach i jeżeli się wam podoba, zostawcie suba i do zobaczenia w następnych filmach i na live'ach na Twitchu. Trzymajcie się, cześć.